Dzień dobry, Daniel Bogrec, czas na sport. Na stadionie Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku odbył się kolejny memoriał Józefa Żylewicza. Zawody odbywają się nieprzerwanie od 42 lat.
To najważniejsza impreza lekkoatletyczna w Polsce rozgrywana w ramach elitarnego cyklu meetingów. Jest to również jedna z ostatnich eliminacji do Mistrzostw Europy 2014.
Bywali tutaj rekordziści świata, mistrzowie świata z czołówką Polski, Irena Szewińska, Grażyna Rabsztyn, Sarul, Mamiński, no można by wymieniać dziesiątkami.
Ale tym razem też znanych polskich lekkoatletów nie zabrakło. Na przykład w biegu na 100 metrów kobiet zaciętą walkę o zwycięstwo stoczyły Anna Kiełbasińska i Marta Jeszke. Lepsza okazała się ta pierwsza.
Jest to początek sezonu, ja jestem spokojna przez Mistrzostwa Świata. Miałam skrócony okres przygotowań, do tego miałam małą kontuzję, więc musiałam z tego powoli wyjść, ale wychodzę i mam nadzieję, że rosnę w siłę.
Wśród panów na tym dystansie triumfował Tomasz Kluczyński z Bydgoszczy, który minimalnie pokonał Roberta Kubaczyka z Wrocławia. Nie mniej emocji wywołał bieg na 400 metrów przez płotki.
Początek dosyć spokojny, dopiero większy, mocniejszy rytm na wirażu i dopiero w sumie bieg się rozegrał na końcowych metrach.
Ze zwycięstwa mógł się cieszyć także Łukasz Nowak, który pewnie zwyciężył w kolejnej prestiżowej konkurencji, czyli chodzie na 5 kilometrów.
Naprawdę odczuwałem ten wyścig. Zakwaszenie na pewno podeszło bardzo wysoko pod koniec. No ale dobry jest taki przerywnik, przewietrzenie płuc w trakcie przygotowania do 50.
Jako element przygotowań swój start potraktował również Patryk Dobek. Reprezentant Polski w biegu na 200 metrów zajął piąte miejsce.
Tutaj w konkurencji 200 metrów po prostu jakby trenuję swoją wytrzymałość szybkościową, co na pewno mi się przyda nie tylko na płotkach, ale również w biegu płaskim na 400 metrów.
Jak co roku w ramach integracji nie zabrakło również wyścigu wózkarzy. Ci rywalizowali na 1500 metrów.
Ja jeżdżę na różne zawody po całej Polsce i tu w Gdańsku przyjeżdżam 2-3 razy do roku.
Memoriał Józefa Żylewicza odbył się po raz 42.
Zakończyły się Mistrzostwa Polski w koszykówce chłopców do lat 14. W finale zmierzyły się ze sobą zespoły UKS Siódemki Trefla Sopot i TKM Włocławek.
Obie drużyny spotkały się już w fazie grupowej i wtedy minimalnie lepsi byli młodzi koszykarze z Włocławka. Sopocianie żądni rewanżu próbowali przejąć inicjatywę i do przerwy minimalnie prowadzili. W trzeciej kwarcie lepiej zagrali jednak goście, dzięki czemu ich przewaga wzrosła do 12 punktów. W ostatniej odsłonie zryw zanotowali żółto-czarni. Sebastian Wajda popisywał się niesamowitą skutecznością zza łuku i wyprowadził swój zespół na minimalne prowadzenie. Tym samym mecz rozstrzygał się w samej końcówce. Więcej zimnej krwi zachowali jednak włocławianie i tym samym zostali mistrzami Polski.
Liczyliśmy na złoto, ale srebrny też może być, należy nam się.
Sebastian Walda, no niesamowite, wykonał dwa rzuty Jedna skuteczna dobitka, no i wróciliśmy do gry. Troszkę szkoda małych rzeczy takich, no niecelnych, osobistych, braku skuteczności pod samej dziury, ale myślę, że no mecz mógł się podobać, no była pełna dramaturgia, no 12 punktów odrobione praktycznie w 2 minuty.
Drużynie z Włocławka zwycięstwo zapewnił syn Andrzeja Pluty. Były zawodnik m.in. Trefla Sopot i Anwilu Włocławek z dumą przyglądał się, jak jego potomek w decydujących akcjach punktuje gospodarzy turnieju.
Zawsze życzy się do samych dobrych akcji, żeby było jak najmniej tych złych, ale tak się nie da, to jest piękno sportu. Cieszę się razem z nimi, bo naprawdę zasłużyli.
Trzecie miejsce zajęła drużyna Pyry Poznań, która pokonała ekipę ze Stalowej Woli 56-48.
Futboliści Seahawks Gdynia wygrali kolejny mecz w Ekstraklasie. Gdynianie pokonali Steelers Będzin 62-27. Gdynianie walczyli o miano jedynej niepokonanej drużyny w toplidze. Widać to było na boisku, bo od początku podopieczni Macieja Cetnerowskiego kontrolowali przebieg gry. Już po dwóch tercjach prowadzili 48-21. Po przerwie popularne Jastrzębie nie spuściły stonu i dobiły swoich rywali. Ostatecznie mecz zakończył się ich zwycięstwem 62-27. Była to ósma wygrana z rzędu, a Gdynianie oczywiście pewnie liderują w tabeli. I teraz to wszystko. Ja zapraszam na wieczorne wydanie Panoramy Sport, a w niej gościem będzie Robert Lewandowski. Do zobaczenia.